Chrześcijanin powinien być podpalaczem. Naśladując oczywiście Pana Jezusa. Chrystus dzisiaj używa pewnego rodzaju autoprezentacji. Jak się czyta uważnie Pismo Święte, to znajdujemy często taką autoprezentację, na przykład, że jest Alfą i Omegą, że jest Synem Bożym. Dzisiaj podpowiada, Pan Jezus przedstawia się jako ten, który rzuca ogień na ziemię i podpala. I w związku z tym każdy chrześcijanin, który powinien naśladować Chrystusa, powinien być podpalaczem. Chodzi o podpalanie miłością. To o to chodzi przecież. Podpalanie świata miłością. Tak mówi o tym Chrystus. I nieustannie On to czyni. Trzeba powiedzieć, że mu się to udaje. Jeszcze te bialutkie kwiatki są y, świadectwem wczorajszego ślubu. O ile pamiętam, to Zosi i Kamila, a niektórzy jeszcze dzisiaj ziewają po weselu, biada jak nie przyszli do kościoła, to się ich podpali. Otóż to między innymi jest ten najczęstszy ogień. Często o tym jakbyśmy głupich udawali, że o tym nie wiemy, że właśnie ten ogień miłości, jaki zaczyna płonąć między dwojgiem ludzi, to to jest ogień Bożej miłości, to jest dar Pana Boga. I dzisiaj na przykład o dwunastej była taka intencja, w której Agnieszka i Rafał dziękowali w tej mszy świętej za swoje małżeństwo, za swoją miłość, którą przeżywają już sześć lat. Podpalać świat Bożą miłością. To robi Chrystus i to robimy, powinniśmy robić my. Kto by pomyślał, patrząc na was, jak jesteście przyzwoicie ubrani, kto by pomyślał, że macie Czy nie macie żadnej sadzy na rękach? Bo od tego podpalania można mieć sadzę na rękach. Ale być może, że niektórzy, co trzymają teraz ręce w kieszeni, czyjejś tam, może mają niektórzy z was tę sadzę na rękach od tego podpalania. Wiem to dlatego, że między innymi też wiem, że niektórzy z was wiele potrafią znieść dla Chrystusa. O tak. Wiele z was potrafi wiele przecierpieć dla Pana Jezusa. I wielu z was potrafi zaryzykować dla Pana Jezusa. To jest to, co w nich płonie. Ten właśnie ogień miłości do Boga, który rzucił Chrystus. Nie gaś tego, ty piorunie. Nie przesiadaj się nad wygodną kanapę, usypiając i patrząc bezmyślnie w telewizor. Tak, wielu z was podejmuje to ryzyko, że podpala swój własny dom. Swój własny dom. I wtedy synowa jest przeciw teściowej, brat przeciw bratu, ojciec przeciw synowi i domownicy są wrogami. Z powodu tego ognia. Z powodu tego ognia. Bo jeżeli ktoś ma w swoim sercu ten ogień Bożej miłości, który rzucił Chrystus na ziemię, w ciebie też, to na przykład znam taki wypadek, kiedy córka powiedziała bardzo jasno i zdecydowanie: jeżeli dalej będziecie obmawiać tę kobietę, to ja już dalej z wami tego deseru nie zjem. I zaczęli sobie kpiąco się śmiać, ona wstała i poszła. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, a nie uśmiechać się głupio. <clears throat> Ja nie będę obmawiała. Do widzenia. Trzeba więc zrobić sobie dzisiaj przy okazji tego podpalacza największego Pana Jezusa, jak mówią Francuzi, révision de vie. Rewizję ze swojego życia. Rewizję ze swojego życia pod tym względem.
Ile się razy narażałeś dla Pana Jezusa, roznosząc ten ogień, który powoduje często, że się właśnie różnimy, prawda? Ile razy ci się to zdarzyło, używając oczywiście teraz nowoczesnego takiego języka, który się wkrada do Polski, mianowicie sorry, ja w tym uczestniczyć nie będę. W czym? Nie, czasami w pewnych imprezach, które się organizuje na przykład w piątek, w dzień, w którym umarł Chrystus. Należysz do Chrystusa i należy ten dzień uszanować. Nic się nie stanie. A nie, no może dyspensę. Nie pójdę. <clears throat> Dziewuchy na przykład mają takie swoje półorgietki, polowanie na dużego zwierza. Więc panowie, uważajcie. Tak. Nie wiem, czy dalej funkcjonują tak zwane kawalerskie wieczory z orgietkami. Chłopak z narzeczoną chodził i we wstrzemięźliwości żyli do ślubu, a kolesie zorganizowali imprezę wieczoru kawalerskiego, na której potem przyprowadzili kurwę z agencji towarzyskiej i on tak ma rozpocząć życie małżeńskie. Jezu. Tak. I idą na to nasze ciućmoki. Nie! Trzeba jasno. Nie, ja w tym uczestniczyć nie będę. To znaczy ma się jakiś charakter. A nie tak jak powiedział Mickiewicz, jak nie ma wiatru, to nawet kur na wieży ma swój charakter. Ale jak nie ma wiatru. Poznaje się też, że ma się ten ogień Bożej miłości i że się rozpala w nim innych. Poznaje się też po przezwyciężeniu lęku przed wyznaniem wiary. Na ogół pod tym względem jesteśmy trzeci dupki, nie? Żeby tylko ktoś nie widział. Żeby tylko ktoś nie widział. I się żegna tak. Nie widzi. Czego się tak boimy? A boimy się, że takie gęsie główki, jakich dużo jest, widząc na przykład twój znak krzyża, zawsze mnie przekonali mnie do tego, bo ja mówiłem, niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, kiedy jechałem samochodem czy czym tam koło kościoła.
Ale pod wpływem tego, że bardzo wielu z was mi użycza swojej bryki, kiedy potrzebuje, to muszę powiedzieć, że większość jestem zbudowany, bo jednak przejeżdżając koło kościoła, przejeżdżając koło krzyża, ci ludzie się żegnają. Nie sądzę, żeby po to, żeby się podlizywać, bo ja akurat się wtedy nie żegnam. Tak, to znaczy mieć ogień. Nie zważam i nie, po, i nie obchodzi mnie nic. Szyderstwo czy kpina, jaką mnie wtedy częstują. Mieć ten ogień to znaczy nie bać się, zachęcić w domu. Dzisiaj jest niedziela. Każdy, kto jest ochrzczony, powinien iść do kościoła. Od razu. Straszne oburzenie. Tak, idziemy do kościoła. Jest święto, na przykład jutro. Wielkie święto, szczególnie dla Polaków. Ciekawe, jak się spiszecie. Albo jedziemy w góry. Tak, hula, w góry. Bardzo dobrze. Ale znam takich młodych ojców i mężów, którzy najpierw sprawdzą, czy tam, gdzie pojadą w góry, jest w pobliżu kościół i czy będzie możliwość pójścia na mszę świętą. To znaczy mieć ogień w sercu, a nie limfę. To znaczy ten ogień, który mamy w sercu i którym rozpalamy innych, może być też w pracy. Tu też muszę powiedzieć, że pozytywnie mnie, mnie zdziwili ludzie, wasi koledzy, którzy odeszli z pracy tylko przez nadużywanie prawdy, nadużywanie uczciwości. Bo oto firma budowlana, owszem, naprawia, remontuje, stawia kaloryfery, ale się odnotowuje, że kaloryfery były nowe, tymczasem były stare, już przerdzewiałe. Ktoś to widząc wiele razy zwrócił uwagę szefowi, że tak nie powinno. Na co szef się drwiąco uśmiechnął, on powiedział: do widzenia, panie Gienia. To tak. A nie, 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 nie.
To są te różne podpisy, które podpisujemy pod rzeczami nieprawdziwymi. Albo przyjmowanie łapówek. Trudno, jasne, nie przyjmuję łapówki. To znaczy mieć ten ogień, który przyszedł Chrystus rzucić na świat. Nie mogę się na to zgodzić. Czasami do takiego zlodowacenia, przeciwieństwem ognia jest lodowacenie, lód, takiego oziębienia, zimnica pod względem duchowym, to się dochodzi przez drobne sprawy. Tak, przez różne drobne sprawy. No nic się nie stanie, mówi już tak, jakby był w siódmym miesiącu ciąży, bo mu rośnie piwny brzuszek. Się bardzo dziwi. To po co tyle chleją? Nic się nie stanie, jeżeli skoczę sobie na piwko, a nie bierze pod uwagę, że żona i dzieci czekają na niego. To taki niby drobiazg. Ale to jest kierunek ciemności. To jest kierunek zimny. Jeżdżą z was niektórzy nad morze. I mówi teściowa, ja tu nie przyjechałam po to, żeby wysiadywać w kościele. Tak, a jednak jest jeden z rodziny, który właśnie idzie do kościoła wtedy. Nie wysiadując w kościele, bo to nie chodzi o wysiadywanie ławki w kościele, tylko chodzi o uczestniczenie w najświętszej ofierze Pana Jezusa, który składa tę ofiarę za nasze grzechy. I ty nie możesz być zimnym, obojętnym kołkiem wtedy. Nie, bo ja nie po to przyjechałam nad morze, żeby siedzieć w kościele. I to jest różni, to różni rodzinę, o jak bardzo. Nie pozwolę, mówi mama, abyś wysyłał pieniądze na misję, bo trzeba kupić wnuczkowi buty. I facet wziął i obliczył i wygląda na to, że można kupić trochę buty tańsze, ale wysłać też pomoc na misję i uratować od głodowej śmierci dzieci. To znaczy mieć ogień albo go nie mieć.
Nawet jeżeli się wydaje, że to jest drobiazg, właśnie z drobiazgów jest, jest nasze życie złożone. Bardzo z małych drobiazgów, które jednak, jak mówi Biblia, jak malutkie ziarenko gorczycy przynosi owoce, wzrasta. Więc zastanów się, czy jesteś podpalaczem. Zastanów się, czy potrafisz rozpalać ogniem tej Bożej miłości siebie, swoich najbliższych. Czy pielęgnujesz ten ogień? Po to dzisiaj wyraźnie nam mówi Chrystus, że, że przyszedł na ziemię, aby rzucić ten ogień. Więc weźcie sobie to do serca, podpalacze, że możecie zawsze liczyć na pomoc Chrystusa w swoim życiu, jeżeli Go naśladujecie w tym podpalaniu. Jeżeli potraficie wstać z wygodnej kanapy, przestać siorbać to piwko i wlepiać się w tą telewizję. Jeżeli potraficie to zrobić, to możecie liczyć na pomoc Pana Jezusa w bardzo wielu sprawach. Sam się o tym przekonałem. Teraz tak, jeżeli by ktoś chciał jeszcze skorzystać ze spowiedzi, to ja tutaj siądę, żeby niepotrzebnie nie spacerować tam i z powrotem. Noga mi jeszcze trochę dokucza, więc proszę sko- skorzystać, komu tego potrzeba. Może właśnie to grzechy za, zagaszą to światło, zgaszą ten ogień miłości. Nie odkładać tego na nie wiadomo kiedy.